Szanowni drodzy Państwo, dzień dobry. Będzie jeszcze odcinek, zanim pojadę. O co tu? Przepływomierz? Boże. Będzie odcinek. Jadę na poszukiwania. Będzie to jakieś jeziorko. Dzisiaj jeszcze muszę odstawić Vito do blacharza, żeby robić ten element, który jest tam skorodowany, trzymający przednią belkę. Zostało mi sporo gratów, jak demontowałem tapicerkę. No i te graty stalowe postanowiłem jechać sprzedać na złom. Ale to nie był dobry pomysł, dlatego że kurde 27 zł, a chyba 35 kilo tego było, no to nie, no jakoś tak, coś koło 30 kilo. No, bardziej przydałyby się do wykorzystania wtórnego niż sprzedawanie za takie grosze. A do Drawska jutro zabieram ze sobą sprzęt, zabieram Equinoxa, nie 900, bo trochę szkoda, bo nie wiadomo jak to tam będzie wyglądało, ale 800 wezmę i będę sobie szukał. A teraz podjechałem do takiej hurtowni metalowej, Metal Zbyt, i kupię arkusz blachy 2 mm, gdzie mnie nie będzie w tym czasie. Będzie powstawała naprawa Vito. Jedzie moja blacha. No gruba, ale i waży trochę. Ja jestem już prawie nad tym jeziorkiem, zobaczyłem taką ciekawą rzecz. Wiatrak, ale nie taki jak wszyscy kojarzą z widzenia, te takie wielkie konstrukcje, tylko to wygląda jak jakaś taka, no nie wiem, chałupnicza budowla. Zaraz wam pokażę. Tak jak rano się obudziłem i widziałem przez okno, że jest słonecznie, to były duże chęci na poszukiwania. Teraz już praktycznie nic tych chęci nie zostało. Niebo naszło chmurami i jak słyszycie pewnie w mikrofonie strasznie wieje wiatr. No i się odechciało. Tak wygląda ten wiatrak. Nie kręci się, ale ciekawe, czy generuje prąd. Wygląda, jakby był aktywny, bo ta cała wieża nie jest ani skorodowana. Widać, że to zadbane jest. Czyli żadnej sensacji nie ma. <laughs> Jest to normalny jakiś tam wiatrak generujący prąd. Ja idę teraz do auta i się mocno zastanowię nad tym, czy wchodzić do jeziora, bo jak to ma tak wiać, mam co prawda kominiarkę w torbie i to może uratować te poszukiwania. Ale błąd popełniłem, zostawiłem tak wykrywacz na przednim siedzeniu. Pamiętam, że Corsairowi ktoś minelaba rąbnął w Sosnowcu, więc trzeba pamiętać, aby przynajmniej zakryć wykrywacz, jak się wychodzi z auta.
<laughs> Jakby już była zabudowa, to taki miałbym widok przez szybę z auta, ale póki co to mogę sobie tylko... Uspokoiła się pogoda. Szkoda, że nie ma tej zabudowy, bo ciężko się tutaj teraz obracać. Jeszcze z tą blachą dzisiaj jeżdżę, ale już dzisiaj auto odstawiam i... No zobaczcie, gruby arkusz blachy. No dobra, pora zaczynać. 900 i jezioro Choczewskie. Z 900 tutaj jeszcze nie wchodziłem, ale i z 800 cudów tu nigdy nie było. To jest mocno przeszukane jezioro, ale wybrałem je dzisiaj dlatego, że jest takie najbardziej przyjazne van life'owo, bo zobaczcie, można podjechać sobie pod samą taflę jeziorka. Przez to jest przyjemniej. 20 groszy z PRL-u na samym początku zabawy. Co tu nagle tyle sygnałów się pojawiło? 71, 72. Zaraz zobaczymy. Też pewnie jakaś PRL-ka. Tubka. Tak, to była tubka. A czy przy tubce coś jeszcze? 22, co to było, zrywka chyba. Zaraz sprawdzę. To pierwsze takie wiosenne słońce, gdzie czuć, że naprawdę ma moc. Już grzeje tak w twarz. Od razu chce się żyć, od razu chce się dużo więcej robić. Szkoda, że teraz jadę na te 2 tygodnie, bo gdyby miała być taka pogoda jak teraz, jak dzisiaj, no to mobilizacja do działania jest ogromna i 2-3 dni i zabudowa by stała. 77, 78, a przed chwilą wykopałem dwie monety. Grosik i 10 groszy. Także jest tutaj sporo tego. O, tu już mamy też.
Co to, jakiś włos mam? Dobra, jest polmosik. Mogłoby być jakieś sreberko, nie? 82,4, bardzo mocny. Nawet nie wiem co, puszka. Coś takiego. Mam to wykopane. Puszka chyba. Zybel z PRL-u. Jaki czysty, ładny. Ładny stan, jak na zybla z PRL-u. Znaczy w jeziorze jeszcze spoko, nie? Najgorzej w zatoce, w rewie zawsze wychodzą takie skamieniałe. Męczę się teraz z jakimś 32. 31, 32, 30. To jest, wiadomo, zrywka jakaś, ale no przy zrywkach też potrafią pierścionki złote chodzić. A tam się ładny sygnał też jakiś pojawił. Jeszcze jeden. No tak, no ale ładny. Chociaż kolor złotawy <laughs> z tej strony. Nie odpuszczam. 5 groszy. Ja wam powiem, że byłbym dzisiaj zadowolony, jakbym znalazł sreberko, jakiś pierścioneczek. To naprawdę byłbym bardzo zadowolony. Długo, długo nie poszukiwałem, no to tym bardziej ten głód znalezienia czegoś fajnego jest większy. Gdzie to jest? A, jest! Kurde. 10 groszy z PRL-u. Też ładny stan. Trochę tego PRL-u tu leży jeszcze jednak, okazuje się. I pomału będę kończył. Bo już łapsko boli. 62, 70. I słyszę jakieś żelazo pierdzące obok. Może to być właśnie to. Był kluczyk, to może i kłódka teraz będzie. No jeszcze gorzej, jakieś tutaj wieczko od jakiegoś jogurtu może. Chyba kolejny PRL albo kapsel. Wy jak głupi. Mocne te tony w tych słuchawkach. Będę musiał wyciszyć troszeczkę głośnik, bo naprawdę donośnie w uszy wali. Mam w sitku jakaś blacha chyba. O, otwieracz chyba do... Nie. To wygląda jak jakiś skobel. Łażę z tą 900, a 800 wystawiłem na OLX-ie na sprzedaż. I co ciekawe, to już chyba z miesiąc czasu tam wisi. Bodajże 3000 zawołałem za to. A piszą do mnie ludzie <laughs> głównie nie po to, żeby dowiadywać się w sprawie kupna, a po prostu zadają pytania, jak tam 900 się sprawuje, jaka jest różnica między nimi. A no taka najbardziej zauważalna dla mnie w tym momencie, to że lepiej się operuje na skali.
Dziwny sygnał, taki śmieciowy, ale coś może po prostu kolorek, który się przebija, maskować. Kolejny wielki sygnał. O, chyba mam od razu. Coś mi się zdaje, że na oko to właśnie widziałem. Nie. To tylko i wyłącznie polmos. A wydawało mi się, że widziałem jakiś koszyk na zanętę czy coś takiego. A to co? Też metalowe? Nie, nie. No, szkieło. No jeszcze wpadło z powrotem. Ja to jakoś taką 50, ona mi ucieka. Teraz 54. Nie ma w sitku? Nie jest. 10 groszy albo grosz. Jeszcze nie wiem. To jest jeden grosik. Spójrzcie. To jest czacha jakiegoś ptaka najprawdopodobniej. Ale jakie ma zęby, zębiska ostre widać. Wgryzły się w tą gałązkę. I teraz pytanie, czy ktoś, jakiś człowiek to tutaj po prostu założył na tą gałąź? Czy to po prostu był tego ptaszyska, czy jakiegoś innego zwierzęcia, jakiś nieszczęśliwy wypadek. Ale no kurde, co to jest? Masa zębów ostrych. Cholera. Zabrałem tą jedną gałązkę, żeby w lepszym świetle to pokazać. Ale powiem wam szczerze, można się przerazić. Po tej czaszce nie jestem w stanie powiedzieć, co to było. Zobaczcie, jakie kły. Kurde. Ja się na rybach za bardzo nie znam. Może to jest jakiś tam szczupak czy coś. Węgorz elektryczny. Tylko cały czas mnie zastanawia, czy to samo się nabiło na tą gałąź, bo zobaczcie, jak to jest zagryzione. <laughs> To jest normalnie zagryzione. 69, 71. Ach. Kamloty utrudniają robotę. Może jeszcze jakieś podwodne gałęzie. Tak. Postaram się jeszcze jakieś graty do Vito kupić, bo potrzebuję kilka rzeczy meblowych, jakieś tam zatrzaski, zawiasiki. Mam tylko te zawiasy taśmowe, które będą służyły do zamykania drzwi tej większej szafy, ale jeszcze zostały dolne drzwiczki i teraz jeszcze nie wiem, czy będą tak jak w poprzednim Vito przesuwane, Czy będą na zawiasach otwierane. To jest, ta kwestia się jeszcze musi rozstrzygnąć. Ja myślę, że lepiej jak będą tak jak w tamtym Vito przesuwane, dlatego że w momencie, kiedy łóżko jest rozłożone, to ja mam dostęp do tej szafki, bo nie muszę otwierać w żadną stronę drzwiczek, tylko po prostu je przesuwam. O tyle lepiej. Może gorzej wygląda, ale bardziej funkcjonalne. Muszę jechać. Dobra, kierunek Castorama. Muszę tylko jeszcze sobie w baniaku wymyśleć, co dokładnie potrzebuję kupić. No i akurat wyjeżdżam i zaszło słońce, tak to może być. Wiecie, co by mi się przydało? Takie sito ze składanym trzonkiem, żeby dało radę wpakować do plecaka, bo 900 ma składaną sztycę i bardzo wygodnie idzie ją zmniejszyć tak, żeby wcisnąć do plecaka. No ale z kolei sito takiego rozwiązania nie mam. Także jakby ktoś wiedział coś na ten temat, to pisać w komentarzach. Tymczasem na dzisiaj to będzie już wszystko. Bądźcie ze mną. Za 2 tygodnie, mam nadzieję, zaczniemy już grube akcje z budowaniem. A dzisiaj odpoczynek, jadę sobie na basen. Trzymajcie się, do następnego.